W tym filmie spróbuję odtworzyć Imperium Osmańskie. Jest tu trochę Rosji, trochę Ukrainy, ale sobie poradzę. Więc na początku trzeba rozwiązać wojsko. Też sobie o coś takiego zrobię, bo dużo wojska pewnie będę miał. To żeby mniej, mniej im płacić, o, żeby mniej kasy na nich szło. Więc wydaje mi się, że najpierw zaatakuję Bułgarię albo Grecję. Gre- ja Grecję muszę zaatakować, czy nie? Chwila. No tam, to sobie ją zaatakuję. Tutaj mi desant robią, ale sobie poradziłem. Tutaj też wysyłam wojsko, które będzie tutaj stacjonowało, żeby nic się złego nie stało. Później to oni tutaj mnie będą chronić przed desantami, więc fajnie. Dosłałbym tutaj trochę wojska. Okej, i mam całą Grecję, więc sobie ją całą wezmę. Okej, rozwiążę teraz wojsko i poskipuję parę tur. Ale niezbyt dużo, bo już zaraz planuję atak na Bułgarię. Dobra, więc pora już Bułgarię zaatakować. Okej, tutaj tak się trochę rozejdę. Okej, coś takiego. No tutaj mnie zaatakowali, dali radę podbić. Z Bułgarią będzie większy problem, myślę. Ale to jeszcze nie jest aż tak, aż tak duży problem, jaki mógłby być. No bo już się udało ich podbić. Okej. Co ja dalej potrzebuję? Serbię trochę. No to pora zaatakować Serbię. Wydaje mi się, że od razu ich teraz atakuję tą armią, co mam. Nie jest ona zbyt duża, ale wydaje mi się, że jest ona wystarczająca. Szybko coś dorekrutuję. Udało mi się zdobyć Belgrad, więc fajnie. Teraz szybciutko tu. Tutaj już coś porekrutuję, jakieś byle jakie wojsko. I tym się będę próbować wycofać na nasze tereny. Tak, żeby na nowo móc zaatakować. No coś takiego. I pora znów zaatakować. Wydaje mi się, że już zaraz będzie po wszystkim, ale może mi się tak w sumie tylko wydawać. No i pięknie. Ja potrzebuję chyba całą Serbię poza tą jedną prowincją, tak? Zresztą już tak zrobiłem. No, teraz trochę Rumunii, trochę Bośni i Hercegowiny, Chorwacji, Albania i Macedonię potrzebuję całą, więc nimi bym się zajął już teraz. Więc najpierw Macedonia. Cała Macedonia i jeszcze teraz cała Albania. Mam trochę mało wojska, ale chyba starczy, nie? No oni mają tutaj, chociaż mieli trochę dużo wojska, ale to są takie mniejsze państwa do podbicia. Kosowo i Czarnogóra, spoko. Zaryzykowałbym zaatakowaniem Kosowa w taki dziwny sposób, bo oni obstawię... O, aha, Kosowo ma... Dobra, zaatakuję ich tak, trochę gorszy w sumie sposób, bo oni mi się teraz będą rozchodzić, ale to wszystko jest zaplanowane. No właśnie. I ja potrzebuję... W sumie tylko to potrzebuję. Teraz jeszcze Bośnia i Hercegowina i trochę Serbii. Ale z tym sobie poradzę. Tu mogę trochę wyrekrutować. Pięknie, więc pora ich zaatakować.
Nie no, poszło szybciutko. Chyba, ja chyba całej, no, po, nie potrzebuję tej jednej prowincji. Tutaj, w sensie, że wystarczy, że tak wezmę, już jest. Tu jakieś byle jakie wojsko wyrekrutuję, bo od Chorwacji potrzebuję tylko te dwie prowincje. Dobra, zgodzicie się na pokój? Spoko, na razie to idzie. A na razie podujemy te mniejsze państewka. Więc jeszcze tutaj Rumunia. Na Rumunię trzeba będzie się trochę bardziej przygotować, myślę. Yy, trochę Ukrainy i Rosji. Kto mnie zaatakował? Czemu mnie Węgry zaatakowały? Aha, zgodzili się od razu na pokój. Całe, wo całe wojsko usunęli, ej. Nie zgadzam się na coś takiego. Tryby map i ilość poborowych. I w taki oto sposób trzeba będzie rekrutować. Okej, oni się wypalili celi na froncie i teraz sobie ich po prostu atakuję. Super. Yy, nie wiem, czy odebrać całą Rumunię. Jakby ch- ja chcę brać jak najmniej, żeby mieć jak najmniej do asymilacji. Tu mi przeszli niestety, więc trzeba to będzie zrobić w taki sposób. Więc jakbym chciał z niej pokój, to to i to i to i to. To wszystko to? Tam. Trochę tutaj Ukrainy i, i kawałek, kawałek Rosji i później idziemy tutaj na, z, po, z północy na południe. Super. A więc tak, y, co jeszcze? Tutaj to bym, mam taki plan niesamowity, aby tutaj wybudować port i tutaj troszeczkę wysłać. O kurde, to nie miało tak wyjść. Jakby ja sobie z tym poradzę, ale mogę się z tym trochę pomęczyć w sumie. Aha, coś takiego. I szybki pokój? Byłoby super. Jeszcze tutaj jedna prowincja od Rosji i będzie idealnie. Trochę wojska porekrutuję i tam teraz tą Rosję trzeba będzie ogarnąć. Starczy mi tylko ta jedna Anapa, to miasto całe, ale z tym mogą być problemy, chyba że od razu będą chcieli pokój. Co mnie zaatakowało? Islandia? Czemu? Co ja im zrobiłem? Nie wiem. Ty! Rosja mi wypowiedziała wojnę. Pokój na takiej zasadzie, co? Nie zgodzili się. To może teraz pokój? Dobra, y, miałem tego nie robić, ale poogarniam troszeczkę tego handlu tutaj. Mi się nie chce męczyć z Rosją, która po prostu nie chce pokoju. To może... Od... A na te dwie prowincje się zgodzą? A zgodzili się na dwie prowincje, nie? To jest niesamowite. Ja to tak teraz sobie przypomniałem, że kiedyś był taki system, nie? Że na mniej się nie zgadzali, a na więcej już tak. Jeśli się chciało taki pokój zrobić. No spoko. Teraz pora Syrię. Ta, teraz pora na Syrię. Okej, potem... Czemu mi Serbia wypowiedziała wojnę? Ona ma jedną prowincję. Trzeba było ich podbić wcześniej, nie? Ale mniejsza w to. Pora na Syrię. Tylko te trzy prowincje nie są mi potrzebne, więc ich nie wezmę. Dobra, ruszę teraz w sumie na Irak.
Okej, i co ja potrzebuję? Okej, wszystko poza tymi trzema prowincjami? Cztery? Czte tutaj chyba tylko. Chyba coś takiego, jak nie to się później im zabierze jakąś prowincję. Wszystko dobrze. Pora na Kuwejt. Mam idealnie tutaj już wojsko ogarnięte. Z nimi nie było żadnych problemów. Liban, a ja chciałem właśnie Liban zaatakować. To z Australią chcę pokój, a z Libanem nie. Dobra, i pora na Izrael. Chyba Izrael też potrzebuje cały. No, tutaj jeszcze Palestyna i Jordania. Ich szybko zaatakuję. O Jezu, będą się rozchodzić, tak? Czemu Czechy ma... Czemu ja tyle wojen dostaję? Uzbekistan, Czechy, co to ma być? No, chociaż jeszcze Włochy. Co ja tym wszystkim państwom zrobiłem? O, dobra, zlekceważyłem tutaj ich trochę. To był błąd, ale już rekrutuję wojsko. Kurwa, co to mają być za wojny? Czemu ja co chwilę dostaję jakieś różnorakie wojny? Co parę tur? Paragwaj. O co chodzi? Jemen. Dobra, ja potrzebuję ich stolicę tylko. Coś takiego i spokój mam. Jezu, to trzeba było jeszcze od nich wziąć. Muszę poważnie tutaj, poważną rekrutację wojsk, wojsk zrobić. I dobiję tą Jordanię. Nie chcę się z wami męczyć. Potrzebuję jeszcze tylko to, co nie? Pięknie. To trochę Arabii Saudyjskiej też potrzebuję. Więc ja tam, ja szybko porekrutuję wojsko. Czemu Oman chce ze mną wojnę? Co ja zrobiłem Omanowi? Dobra, Arabia Saudyjska. Czemu z Mołdawią mam wojnę? Co chwilę dostaję jakieś wojny. Najgorsze jest to, że oni tutaj mają sobie spoko wojska, tak gdzieś po tysiąc, nie? A za to tutaj już w ogóle nie mają nic. Nie no, oni za... Czemu oni mają pierwszy ruch za każdym razem, nie ja? Oni się przez to mogą tak rozejść wszędzie, nie? Tymi swoimi wojskami, to tak denerwuje w tej grze. Tego Hearts of Iron jest lepsze, imo. Tam jest chłopie strategia, a nie jakieś takie coś. Planuję też Hearts of Iron w ogóle nagrać. Mm, ale nie wiem tak zbytnio, co bym mógł nagrać. Jezu, już się cieszyć miałem, nie? Jest! Ja pitole w końcu. Y, tu, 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 coś. Dobra, ogarnę. Tu, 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 tu. Chyba coś takiego. Dobra, te dwie prowincje niepotrzebnie wziąłem, ale mniejsza w to. Okej. Mm, wydaje mi się, że mam zbyt, zbyt mało wojska, ale spróbuję. Już co to ma kurwa być za desanty? Też im zrobię zaraz jakiś. No już nie wiem, czy ta wojna na pewno miała taki sposób wyjść. Y, tu bym się zaczął bronić, szczerze. Tu bym złożył sobie wojsko jakieś na desant.
Dobra, chyba w końcu to skończę, więc super. Pięknie. Biorę wszystko w sumie, co mogę. Pokój jest, stwórz imperium. Posiada wszystkie prowincje? Cypr! Cypru nie mam, bez kitu. To o Cypr chodzi teraz. Dobra, mam nadzieję, że z nimi nie będzie większych problemów, bo jak będzie, to będzie źle. Dobra. Mm. Cypr, wypowiedz wojnę. Y, myk, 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 myk. Tu, tu jest. Imperium Osmańskie. O, i mam nawet achievement na Steamie. Pięknie.